Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Panini Sticker Album Euro 2016. W tym odcinku mamy już 10 naklejek, udało mnie się wymienić, nie, 9, bo tam jest Lewandowski, a nim się na razie nie wymieniałem. No tutaj 9 naklejek wymienionych i jeszcze jedną na stosie wymiany, może się wymienię, ale dobra. Otwieramy pierwszą saszetkę i w pierwszej saszetce same powtórki. Noż. Druga saszetka. I tylko jedna. <laughs> O Boże, co to się dzieje? Ale dobra, możemy sobie na razie te powklejać. Zobaczmy, czy może coś dzisiaj ukończymy już. Jakiś kolejny kraj ukończony. Zobaczmy. Walia. I skończyliśmy. Mamy całą Walię. To dzięki tym powtórkom. Okej. Kolejny kraj to Hiszpania, jaki będziemy wklejali. I to Iker Casillas i Juan Fran. Juan Fran, tak to chyba się czyta. W kolejny kraj, z którego mamy trzy naklejki, czyli Buffon, jakiś Verratti i Pele, tak, Pele. W czym on gra? No, w żadnym takim jakimś, w lidze angielskiej. To mi się wydawało, że to był klub właśnie z ligi angielskiej. Okej. Szwecja, nam brakuje tutaj tylko loga Szwecji. I tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał ten odcinek. A ja spróbuję się powymieniać i żebyśmy no, na kolejny raz mieli odcinek. I uwaga, uwaga. Dobra, i niestety sobie zostawmy. Na koniec, jak już uzbieram cały album, to zostawię sobie właśnie tutaj jakieś karty i zrobię giveawaya dla was tam tych z mojej grupy. I możecie właśnie takiego Lewandowskiego dostać, czy Iniestę. Za nich się bardzo prosto powinniście wymienić. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze ktoś jest dobry. A dobra, jeszcze Paula Pogbę. No i to będzie taki giveaway na koniec. Tak jakby na koniec ukończenia mojego albumu. Już tutaj dwie osoby ukończyły album. Ja jestem na czwartej pozycji. Słabo, słabo coś. O, no tutaj już ktoś robi giveawaye. Pakak, na przykład Alabę za free chce dać. No.
Więc dzięki za oglądanie. Ja tutaj napiszę, że będzie give away. Chyba tak to się pisze. Giveaway. Na 100%. Jak będę miał 100%, to zrobię giveawaya. Albo może trochę wcześniej. Nie się uda. 100%, tak. No, a już mam jeszcze 22%. Teraz już trochę powinienem się powymieniać. Za te 8 tutaj właśnie naklejek. Więc będę miał kolejny procent, powiedzmy, czy tam kolejne 2%, jeśli się wymienię. Więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, to dołączcie do mojej grupy. Tutaj jeszcze raz pokażę wam. I w tym momencie możecie sobie spisać tutaj nazwę zespołu i hasło. Piszcie. Piszcie, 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 piszcie. No. Więc okej, to kończymy nasz odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie na Instagramie, na Facebooku, na czym tam chcecie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!